Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czy chcesz zapłonąć ogniem Bożej miłości? To jest wielkie pragnienie Jezusa, by dać Tobie Ducha Świętego, by On Ciebie prowadził, byś wtedy spełniał dobre czyny dla sprawiedliwości, kierując się miłością. I Jezus mówi także o konsekwencjach takiego stylu życia, bo niektórzy, jeśli nie chcą w ten sposób żyć, nie rozumieją tego, nawet najbliżsi, co było doświadczeniem niektórych świętych, gdy nawet rodzina się ich wyrzekła. Ale było to spowodowane tym, że oni chcieli pójść za Jezusem, doświadczyli Jego wielkiej miłości, zostali obdarowani Duchem Świętym i zaczęli żyć inaczej, do tego stopnia inaczej, że nawet najbliżsi ich nie rozumieli. Ale czy pragniesz takiego spotkania Boga, że twój świat wywróci się do góry nogami? To jest możliwe, ale najważniejsze pytanie, czy ty też pragniesz? Szczęść Boże.